Dzień dobry, tutaj Adrian Kucharski i mój kolega
Wiktor Pat.
Tak, i teraz zagramy w Fajną. Nie zaczynaj jeszcze, jeszcze nie czekać. E, gramy, mówimy po cichu, bo tutaj wszyscy śpią i mamy lampkę, żeby światło tak poza nie było widać. E, gramy sekretnie. <laughs> Tylko do nas nie piszcie, że dlaczego macie iść spać, tak do nas nie piszcie. No i Wiktor gra, tak jak ja mówiłem w naszym review, które wcześniej mieliśmy zrobić video tej gry. Ale mi coś wyszło z kamerą, także mm, tak, yy, Wiktor będzie grał sam. Będzie grał nie tank, tylko jakąś klasą, nie pamiętam, nie, nie pamiętam, nie pamiętam, nie pamiętam dokładnie jaką. Ale no, on pogra, mi się nie chce grać arkadę, mi się znudziło. Wiktor, musisz poczekać. Masz jeszcze dwadzieścia cztery sekundy.
No.
No, sekundy czy tam cokolwiek. Masz jeszcze czas na przygotowania. Czekaj, spokój. Masz duży, masz duży magazynek? Hmm. Cicho. Wiktor, jak świeci się na zielono droga, to stamtąd będą przechodzić, także masz z dwóch stron intruzów. A nie, jednak nie masz spokojnie swoją stronę. Tak, Wiktor będzie grał jak... Tłumaczył pełne, pewne, pewne sytuacje. Jak to będzie z tamtej strony, nie wiem. Z tamtej strony bierz, atakuj ich! Czego przeładowujesz? Przecież miałeś jeszcze dużo. To wygląda naprawdę taka arkada, jakbyś normalnie gałką z automatu tak używał, nie?
No.
Joystickiem. Nie rób tak, bo mi się kamera zapnie. Wiktor?
No.
Mam coś do powiedzenia.
Co?
Jak przetrwasz tą rundę więcej niż piętnaście,
Mhm.
w sumie więcej niż trzynaście, to będziemy musieli kończyć.
Mhm.
Bo trzynaście to jest nasz max limit, który żeśmy sobie wyznaczyli. Wiesz, że on cię rozwali prędzej niż ty jego. Ale jednak nie. Mówiłem się. Puściłeś mi psa. Mm.
Zadam ci pytanie, w co będziemy grać potem? Odwróć się, odwróć się z drugiej strony. Z drugiej strony.
Nie wiem. I to obojętnie.
Nic też.
Ale było fajne.
Tego ja nie używa jeszcze. Dobra, użyj Justice. R B, R B, E i L B. Tak, teraz jesteś silniejszy i teraz ładuj w niego, ładuj w tego. Jesteś szybszy, jesteś fajniejszy. Szkoda, że tam prawie się koń, wygląda jak pięć. Kolego. Kolego, dawaj, kolego, kolego, dawaj, dawaj. Shoot him in his buttocks. Oh no, reloading. Reloading, come on. A ty, a wiesz, kto ten gościu wygląda jak?
Nie.
Nie zauważyłem?
Nie.
No trochę przypomina twojego tatę.
Czemu?
Odwróć się, z drugiej strony przychodzą. Czeku, ja ci mówię, jeżeli droga, te strzałki się nie świecą na zielono, no znaczy, że stamtąd nie przychodzą, to po, to po jakiego członia tam skakałeś?
Wiem.
O, teraz. Nie, nie ładuj się, rozwal go! On cię rozwali. On ci kiedy uderza w ziemię, to skacz, okej?
No.
To zginiesz. Zginiesz. Widzisz? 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 No, może jednak nie. Dlaczego? Dlaczego? Masz cztery minuty do piętnastego. No. Już czas na nim będzie fajnie.
Moja...
Będzie ciekawi, czy ta maskotka to facet czy baba.
Chyba facet.
No, no. Facet rusza tak dupą jak jest ten homoseksualistą.
Może tak.
Albo baba, która miała zmianę operacji, albo facet, który miał zmianę operacji na bycie chłopcem. Masz tylko dwa. Strzelaj. Nie pamiętam, dlaczego jestem zielony. Już czas jest.
O, zawsze tego boomera. Nie. Nie? Nie? Gdzie? Nie? Nie? Nie zginiesz? O, nie zginiesz, dobrze. A ty, ale... Gdzie tu, po co ja miałbym jechać do ciebie na dwa dni, skoro ja niedawno temu byłem u ciebie?
Nie wiem, tak mama mówiła.
Przez pięć dni.
Nie wiem, mama tak mówiła.
To ja nie wiem, spytaj się, czy to prawda, bo <laughs> mi się wydaje, że to boloks. Sześć minut. A, to do tego oni tą kulkę pieniędzy za chwilę zniszczą.
A to.
Co jest to tutaj? Sorry, muszę tylko. No, Wiktor.
No.
Pamiętasz, ile razy u ciebie próbowaliśmy nagrać drugi odcinek tego Minecrafta?
No.
Raz z kamerą się zacinała, drugi raz z kamerą taką normalną, później nie mogliśmy uploadować. Zniszczyli ci kulkę pieniędzy. No jeszcze dziś.
No to już kończymy, to nie?
Mhm. No, komentujcie, subskrybujcie, to byłem ja, Adrian Kucharski i mój kolega Wiktor Pazan.
No, siema.
Siema, sayonara. Masz dalej takie same myśli na tej, o tej grze, Wiktor?
Mm, no, nawet takie, nawet takie samo fajne jest.
Takie same?
No, tylko
Nam się podoba, nam się podoba, ja nie grałem, bo mi się arka zasmuciła. Także siema, sayonara.